Dzień dobry, Mirosław Maziarka, Agro Smart Lab. Jest mi bardzo miło zaprezentować całkowicie nowe, ekologiczne rozwiązanie w uprawach sadowniczych. Mianowicie zabezpieczanie owoców w czasie zbiorów przed chorobami, wydłużanie trwałości przy zastosowaniu przed samym zbiorem oraz ograniczaniu strat podczas przechowywania jabłek i gruszek. Mowa tu o produkcie agro eca protect, który jest pierwszym i jedynym takim produktem na świecie, który jest zgłoszony do ochrony patentowej, produkowany w Polsce. agro eca protect jest zarejestrowany jako biostymulator oraz jest dopuszczony do ekologicznej produkcji. Bardzo ciekawe jest to, że nie tylko ogranicza choroby, ale też redukuje pozostałości środków ochrony roślin na owocach i warzywach. Jest to jedyny taki produkt, który ma udokumentowane takie działania. agro eca protect powstał na bazie trzyletnich doświadczeń, badań prowadzonych przez producenta, firmę bio actiw z Podkarpacia, wspólnie z Agro Smart Lab. W międzyczasie prowadzonych było wiele badań naukowych, w tym w Instytucie Ogrodnictwa w Skierniewicach oraz w Uniwersytecie Rolniczym w Krakowie. Okazało się, że opryskując agro eca protect jabłka odmiany Szampion przed zbiorem i później przetrzymując te jabłka w chłodni, ograniczone zostały straty, czyli ograniczone zostały porażenie jabłek chorobami około 4%. Identyczne wyniki, podobne, uzyskano również w badaniach prowadzonych w Instytucie Ogrodnictwa w Skierniewicach, gdzie w jednym z gospodarstw jabłka odmiany Ligol zostały opryskane przed zbiorem właśnie agro eca protect i tutaj też podobnie okazało się, że około 5% po 3 miesiącach przechowywania mniej było porażeń chorobami przechowalniczymi w stosunku nawet do jabłek, które były tam ochronione środkami chemicznymi. Co ciekawe, zarówno w jednym i w drugim badaniach przeprowadzono później dodatkowe testy nad zamgławianiem i tutaj zamgławianiem czystym kwasem podchlorawym, który znajduje się w produkcie agro eca, który jest zarejestrowanym produktem biobójczym do dezynfekcji owoców, warzyw po zbiorze. Wtedy przy zamgławianiu dezynfekcji jabłek w chłodni już bezpośrednio kolejnych kilka procent można było ograniczyć straty. Zapraszam teraz do zobaczenia fragmentu filmu z wywiadem z prezesem grupy Owoc Łącki, prezesem Janem Golonką, gdzie właśnie przedstawione są wyniki ich doświadczeń z zastosowaniem elektrolizowanej wody w ograniczeniu strat w przechowaniu jabłek. Równo dodając wodę elektrolizowaną, też można produkt AgroECA do wody przy wodnym rozładunku, ale i do zamgławiania. I przy zamgławianiu to, co panu doktorowi wyszło, panu Jankowi, że można ograniczyć straty po przechowywaniu, tak?
No my mamy takie wyniki, porównywaliśmy rok do roku odmiany, które w tym samym okresie zostały włożone do chłodni i w tym samym okresie sortowane i różnica między tymi latami, ja tak przyjąć, że ten rok ubiegły 2021 była bardzo trudnym rokiem, była bardzo dużo, kilka czasem i więcej procent na korzyść tego 2021, jeżeli chodzi o ilość strat.
No mokra była jesień, tak.
Czyli to są znaczące ilości, no, wpływające również i na ekonomię.
Czyli pierwsze to badania naukowe potwierdziły, ale później wy sami sobie już w zasadzie wszystkie komory żeście zamgławiali jabłka po wprowadzeniu tym produktem, tak?
Tak jest. Myśmy szukali różnych rozwiązań, były ozonowanie, kwas mlekowy, różne, tak. Natomiast no, to chyba się wydaje, że w tej chwili jest takie najbardziej praktyczne i najlepsze.
Że może być. Bo jakie tam wyniki? Wiem, że tam mieliście, porównaliście Lobo, Szampion i Rubin.
Rubin i Rubin. No to przy Rubinie na przykład straty ogólne z 18% w poprzednim roku mieliśmy 8,5%,
To prawie połowę procent można zaoszczędzić, tak?
8,51. Natomiast przy Szampionie to było no, nawet trochę lepiej, bo było 21% w pierwszym roku, a 13,8% w drugim, czyli te straty
No to już zostaje w kieszeni, no.
no, w kieszeni naszych sadowników przede wszystkim, bo wiemy, jak jest sytuacja w sadownictwie.
Sadowników.
Każde ograniczenie strat to jest w tej chwili na wagę złota.
Czyli tutaj można potwierdzić, że nawet już w praktyce to działa. AgroECA Protect może być stosowany zarówno w gospodarstwach ekologicznych, w tych, które produkują tak zwane zero pozostałości, oraz w tradycyjnych uprawach. Najlepszym okresem zastosowania tego produktu jest okres zbiorów owoców, czy to miękkich, czy owoce ziarnkowe, pestkowe. Wtedy, kiedy jest ryzyko lub nie ma za dużo produktów, które mają okres karencji. Natomiast w przypadku jabłek i gruszek to bardzo dobrym rozwiązaniem jest właśnie zastosowanie przed zbiorem lub też w okresach krytycznych, kiedy występuje ryzyko związane z pojawieniem się różnych Infekcji chorób przechowalniczych. AgroECA Protect można znaleźć na stronie Agro Smart Lab oraz u autoryzowanych dystrybutorów. Natomiast więcej też informacji, filmów można zobaczyć na naszym kanale YouTube Agro Smart Lab. Dziękuję.